Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.
Mimo że nasz program nazywa się Budzimy Zabytki, to dzisiaj chyba powinienem go nazwać z torbami i siatami na zakupy. Bo dzisiaj zaproszę Państwa do tak zwanej Galerii Alfa, gdzie Państwo bardzo często bywacie i szczególnie ten odcinek polecę mężczyznom. Tak jak panowie z tymi siatami tam zasuwacie z tyłu w drugim rzędzie, za polującymi na ciuchy kobietami, można obudzić zabytek. Galeria Alfa obudowuje dwa zabytkowe obiekty. Tak zwany magazyn Merkurego oraz budynek stajni z wozownią. Stajnię z wozownią bardzo szybko rozpoznacie, bo to na samej zachodniej części galerii ten niewielki budyneczek, przy której ma miejsce gastronomia. A później jak się obrócicie, to zobaczycie już taki większy, potężny. No to właśnie ten Merkury. A skąd one się tam wzięły? Trzeba się cofnąć do początku lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku, gdzie tereny w okolicach dzisiejszej ulicy Świętojańskiej kupił Eugeniusz Becker i Alfred Frisch, którzy w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt sześć wspólnie zbudowali fabrykę, uwaga, jedwabnych pluszów. W czerwcu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku firma została przekształcona w pierwszą spółkę akcyjną w Białymstoku pod nazwą Towarzystwo Białostockiej Manufaktury Eugeniusz Becker i Spółka, do której kapitał zakładowy wnieśli Eugeniusz Becker i August Mois, fabrykant z Choroszczy. W latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt piątym do tysiąc dziewięćset jedenastym wybudowano nowy trzypiętrowy budynek magazynowo-administracyjny. Tam Państwo, gdy przyjeżdżacie obok, zobaczycie datę wyrytą tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć, bo ona przetrwała, ale nie jest to data informująca o zakończeniu budowy obiektu, a jedynie o roku założenia spółki. Niedługo przed tysiąc dziewięćset drugim rokiem Eugeniusz Becker wzniósł własną willę. No i żeby zobaczyć tą willę, to Państwo musicie wyjść z tej galerii i zobaczycie taki, taką willę, taki pałacyk, bardzo pięknie dzisiaj odnowiony, ale służył mu on tylko trzy lata, bo sam Becker przekonał się, że wybudowanie miejsca, w którym będzie mieszkał obok fabryki, to nie tylko jest uciążliwe, że tam w tej fabryce hałasują, tylko że cały czas ktoś przychodzi i coś chce. A tak jak jest się daleko, albo jeszcze bardziej daleko, to bardzo często w takich fabrykach problemy się rozwiązują same. Więc w tysiąc dziewięćset piątym roku Becker odsprzedał willę towarzystwu, a to przeznaczyło budynek na siedzibę zarządu spółki. Zakład działał nieprzerwanie do lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy to wycofujący się Niemcy zniszczyli zabudowania. Z pożogi wojennej ocalał budynek administracyjny i część magazynu tak zwanego Merkurego, czyli tego, o którym dzisiaj Państwu opowiadam. Zniszczone budynki obudowano, a fabryka pluszu działała do dwa tysiące szóstego roku. Następnie trafiła w kolejne ręce i została przekształcona w ten obiekt, który widzimy dzisiaj. Myślę, że to jest jeden z ciekawszych obiektów w Polsce, gdzie starą, zabytkową zabudowę wkomponowano w nowoczesne formy. To taki dobry przykład też ratowania zabytków, bo być może gdyby nie obudowano go galerią, te budynki do dzisiaj stałyby i być może nawet marniały. A tu pięknie z pieczołowitością odnowione. Popatrzcie Państwo na te równo ułożone cegły, na te wybrane fugi, na te dopieszczone gzymsy i inne elementy, które mieszczą się w przestrzeni, jakiej? Przestrzeni zakupowej. Więc panowie, tak jak powiedziałem na początku, jak tam się będziecie bardzo mocno z tymi torbami nudzić, to przynajmniej wybierajcie te przebieralnie, przymierzalnie, gdzie stołeczek przed nimi jest skierowany na zabytek, bo można w ten sposób nawet na zakupach obudzić zabytki.
Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.